Ósma liga, wita. Boję się. Następny mecz.
Ja, już mi zaszło ciśnienie, bo się bałem, że w ogóle wtopimy wszystko już tak na samym początku.
Zbieramy na Piszcza.
Gorzej być nie może, tak jak wtedy było, nie?
Kład jest ok. Dobra, Hiszpania.
Kurde, mocny jest. Zgranie 100.
Jego koszty. 81, jest lepszy od nas.
Ma jakiegoś trenera Irlandczyka.
To jest jego słaby punkt.
Ale nas jest dwóch.
A atakujemy trenera.
<laughs> Podawaj do trenera.
Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej.
No atakujcie trenera.
Startują na samym dole, ale zobaczymy, na co ich stać.
Już taki mocny jesteś.
Blisko pole karne, może strzelać.
Kurwa, Kajechunk. No i czemu go nie wziął z bara, kurwa, jak powinien?
Dzisiejsze... No, spanikował jak na pierwszej randce, ale oddalił zagrożenie. Luis Gustavo.
Czemu górą, kurwa, rozegrałem? Co ja robię?
Strata w środkowej strefie boiska.
Obudź się, Jacek.
Jose Callejon. No tak!
Odważnie, odważnie.
Dla naprawdę
Negredo.
Jakie?
znaczące uderzenie.
Nie wiem, co Hiszpanii.
Nie wierzę, że to nie weszło.
Cóż za klasa, niesamowite. Nieudany wślizg na początku tego spotkania.
O kurde, kolano mnie bolało.
Odbiegania?
No, za dużo biegłem ostatnio.
Chyba kurwa FIFA. O tak.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Traore. Huntelaar.
O, masz tyle miejsca, kurwa. Już się na Draxlera zmieni.
Już blisko pola karnego. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał?
Kurwa mać, no ja pierdolę,
Kurde mać.
Grają dalej.
sam na sam, kurwa, znowu.
No strzela! Fernando Torres.
Okej, Schmelzer, dobrze ci poszło.
Udany atak i w dodatku nie jest sam. Wspierają go partnerzy. Uwaga, zacentrował w pole karne.
Oczywiście i gol.
Zdobywają bramkę.
No i znowu zaczynamy od 6 i porażek nową ligę.
Ale znakomicie. Dobre dośrodkowanie i co dalej?
Kurwa 2-0. Jaki kurwa fuks.
Jebany Negredo, dobry w główkę.
Ale patrz na mojego tam. Ja nim byłem i stanął w miejscu i nie mogłem kurwa z nim nic zrobić nagle. Bieg dobrze, bieg dobrze krył i nagle go wyprzedził i ten, i kurwa, i został w miejscu już.
Negredo na niego naskoczył, no. Sam się.
Dośrodkowanie. Huntelaar.
Proszę.
Wspaniała wrzutka.
Samo.
Przed obrońcą i
Haha!
Szmelcer strzelił.
A myślałem, że samobój.
wprost do bramki.
No by też, bo powinien być chyba.
Powinien być, ale zaliczył samobójstwo.
On wykopywał chyba.
I obrońca zdobywa bramkę.
Spójrzmy na to jeszcze raz.
Coraz częściej to się staje
Bo nie wiem, co tam się kurwa stało.
Tak, samobój.
<laughs> Sam sobie.
w futbolu.
Szmelcer, pierwsza bramka.
Fernando Torres. Traore.
A kurwa.
Za długo, ale...
Czy to strzela?
Daj, Jezu!
Celnie to brawa za tę
Ale jak z
Draxler
decyzję.
miejsca ładnie.
ładnie, no tak przyjął, tak popatrzył.
Jeszcze nie ma końca, co on 45 minut doliczył do pierwszej połowy, kurwa?
Sędzia kończy pierwszą połowę. Remis 1-1.
Spokojnie. A, chodź na chodź.
Rafinha.
No.
No.
Brawo.
Uch.
<laughs> O Jezu!
Ale co on kurwa zrobił? Przecież jest dynki.
Ale spudłował.
I Tomek wcześniej i mocniej, bo tam pamiętaj, żeby na Huntelaara grać, a nie na Draxlera i jaką wbiega w pole.
Fernando Torres. Ładne dośrodkowanie. No, dobre. Dzięki tej bramce prowadzą.
Brawo to. Ma kurwa drugi celny strzał i druga bramka.
Mamy powtórkę. Wyskok, uderzenie, gol i nikt nie zdoła go powstrzymać.
Świetny po prostu w powietrzu. Daje sobie radę z wszystkimi. Widać, jak perfekcyjnie opanował grę głową.
No, strzał obroniony.
Do Diego Lopez wyjmuje.
Tak, chociaż
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Noż kurwa. I go.
Okazja!
Tomek.
Sam na sam! Jest okazja! Ależ pechowo tracą samobójczą bramkę.
No. Wciskam wybicie, nie? Co tam?
Świetnie, Tomek.
Pech i
Schmelzer.
No trafił w piłkę, no. A ty co wciskałeś wtedy?
Nie trafił w piłkę.
Trafił w piłkę najpierw.
Fernando Torres.
Odskoczyła w bok, a później w ciebie trafił.
Wciskałem wyjście do kolesia z tyłu.
No nie, nie udało się.
Żeby tam biegał jeden, bo bym wiedział, że już z tego
Marcel Schmelzer.
Ja wbiegałem przecież.
nic nie zrobi.
Dobre przejęcie, brawo.
No tak, tak.
No to czemu nie podałeś albo nie strzelałeś?
Podawałem, właśnie koleś wszedł.
Dawid Villa. I w tym momencie sędzia kończy to spotkanie.
Źle się zaczęło.
A później jeszcze samobuja strzeliłeś, no to ciężko kurwa i wygrywać mecze, no.
Tylko zauważ, teraz ty nie wybijesz główką.
No i wybiłem główką, tak, ale główka była po co? Bo ty kurwa straciłeś piłkę i pod własnym polem karnym przecież.
No. A, sorry. Wciskam.
Kurwa, była akcja, kurwa, nasza i Tomek, straciłeś piłkę i wypadło na out.
Nie, nie pod polem karnym, straciłem w połowie piłkę. W połowie. Przy drugiej.
I ja wybiłem na out, kryłeś jej kolesia, do którego on podał, puściłeś go wolno, on dośrodkował, no i każdy piłki się nie wygrywa główki.
Tak.
I to nie o to chodzi. I okej, moja wina, zjebałem główkę, ale było dośrodkowanie przez to, że ty zjebałeś akcję, kurwa, na skrzydle, no.
Nie, no ja wiem, no Boże.
I pod własnym polem karnym, kurwa, po raz kolejny. Nie na Draxlera i jaką wbiega w pole.
Fatalne podanie, no i strata.
Ja jeszcze wcześniej wydawało mi się, że wiesz.
Rafinha.
Kurwa.
Pamiętaj, że on musi być na wbiegu, a nie, kurwa, już stać w polu karnym, no.
Felipe Santana. Traore.
A no nie, nie.
O Jezu.
Jeszcze zajebiście, jeszcze ich, kurwa, czterech wyszło. Tak się wślizgi robi, a nie kurwa byle gdzie.
No, było to straszne.
Fernando Torres. Ładne dośrodkowanie. No, dobre. Dzięki tej bramce.
Brawo to.
Gwizdek sędziego ruszyli. Przed nami 90 minut.
No Jezu, kurwa mać.
No, pewnie to chwyci.
Myślałem, że będę musiał mu zabierać.
Przebieg, kurwa, przeze mnie. No i dobra.
Kapitalnie minął obrońcę. Zdecydował się na strzał.
No to dwie porażki już będą, już to widzę, kurwa, teraz.
Pogba.
Ograł go teraz.
Really, Tomek, kurwa, no.
To dobry moment na centrę.
No.
Dobrze dograł. O, mogło być groźnie, ale obrona nie śpi. Jak wykorzystają z takiego miejsca, padają bramki.
Kurwa, no wywala mnie z muru cały czas.
Ach, tylko jęk zawodu kibiców.
Nie udało się strzelić gola. Szkoda.
No, dobry odbiór po stracie piłki.
Co to? Nie błąd.
No kurwa.
Kiepsko zagrane, ale pomysł dobry. Wycofali do bramkarza ku niezadowoleniu kibiców. Sven Bender. Świetnie teraz szarżuje na bramkę, ale pytanie, czy dostanie piłkę?
Jesus Christ.
No, z tego miejsca można strzelać. Huntelaar! Ach, piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki.
Chyba za słabo, nie?
Mhm.
Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by trafił czysto.
No tak musiał zejść troszeczkę na bok.
Huntelaar. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Więc fajnie.
Criscito.
Zagrywa na bok.
Gibson. No i popędzili mu z pomocą. Emanuelson.
Ty nie byłeś tamten z boku, bo on tak przestał wychodzić w pewnym momencie.
Nie wiem. Byłem jednym cały czas. Tym, do którego było i podanie było. Jeżeli przestałem wychodzić, to dlatego, że czekałem na podanie akurat 15 minut i zaraz byłby spalony.
Przeciwnicy przejmują piłkę.
Nie, właśnie nie.
No jakbym już na linii.
Koleś był z tyłu i się zatrzymał, nie był na linii żadnej. W ogóle on nie wychodził tak jakby. To chyba nie mówię o tym, co ten.
Nie wiem, ja wychodziłem tym.
Czy to wykorzysta?
Nice.
Strzela! Brawo, pierwszy gol w tym meczu.
Ale petardę ma, ja pierdzielę, to jest magik.
Prowadzą.
No ja nie wiem czemu tylko ma i tak ma takie niskie staty, nie?
Ale i tak spojrzałem, z kim gram teraz. <laughs> Czy mogę strzelić?
Ładnie, precyzyjnie uderzył
A właśnie co on
Się nauczyłem w
w
jest
końcu.
dolny róg bramki.
obunożny czy co?
Wspaniała technika.
Nie wiem, ale jest magik.
Wystarczyło mu...
Czy to wykorzysta? Będzie strzelał?
Aj kurwa mać.
Ach, ależ dobrze zapowiadał się
I się...
Dobrze, bo to
ten rajd.
No wiem, bo tam był tłok,
najlepsza
Brawa dla
już chciałem strzelić.
no.
bramkarza.
A mogłem w sumie i jej na siłę, to może by się tam od kogoś to wbiło.
Będzie rzut rożny.
Ej, kurwa. Już teraz to już nie chcę wychodzić, widzisz.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Rafinha. Traore. Dobrze, przytomnie teraz obrońca.
No.
Oddaje strzał.
O Jezu, kurwa.
Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji.
Huntelaar.
Obudź się, kurwa.
Ja tylko głową umiem.
Obudź, to <laughs> i chyba tak, że...
Złapał się za głowę. Dlaczego nie było na główkę?
Pogba.
Mogłem szczupakiem.
<laughs> Mogłem szczupakiem, no.
O kurwa, no drybling ci
Prosto w niego.
Się na skrzydle.
i wcisnąłem, to skręcił kurwa w niego prosto. Mimo, że nie wcisnąłem nic tutaj. W biegu.
Uff.
No może to. Jezu, kurwa, jakie lagi. To jeszcze takie wkurwiające takie slajdy się robią.
Ty też tak masz jak grasz tam?
Nie. A ani razu i takie miałem i tak grałem w telewizji.
No, ja to samo mam właśnie tak u siebie grałem. Może to coś związanego z dwoma osobami.
Nie no bo. Bo jak grałem z sezon online z kumplem, to też było okej wszystko.
Pogba.
EA Sports nas nie lubi.
No to było złe wejście.
No a może weekend, no kurwa wiesz, i wszyscy na UPC siedzą.
Nie wahał się arbiter i sięgnął po żółtą kartkę. Zobaczmy to jeszcze raz. Faul był ewidentny.
Tak, przez chwilę myślałem, że sędzia pospieszył się z gwizdkiem, ale teraz widzę, że jednak miał zupełnie rację.
Może kogoś te... No i też ma UPC.
Cała Polska gra na UPC. Uuu, reklama.
Gibson.
Środek, dobra, mam.
Mhm.
Ucieknie.
No i mamy stratę piłki.
A kurde, proszę bardzo, Rafinha.
No kurwa, myślałem, że...
Czyste, udane wejście i świetnie przejął piłkę na połowie rywala.
Wciskam kurwa najście, to kurwa...
Dobre dośrodkowanie.
Rzesz w mordę!
Stał kurwa mój stał i wystawiam i nogę jak wciskałem, żeby go za koszulkę ciągnął.
W tej akcji do szczęścia zabrakło mu kilku centymetrów.
Tak, wyskoczył
Kurwa nic
Ale już mój
wysoko, ale
nie się tylko...
nie wybił, bo się główki spsuły.
to nie wystarczyło.
<laughs>
No główki, no nie można i wygrywać wszystkich główek, no kurwa wiesz.
Tak, każdy, no tak. Podanie.
Sven Bender to typ pracusia, zawsze wszędzie go pełno.
A!
Kurwa jak zwolnił nagle kurwa ten traktor. Już był zmęczony.
No fuck, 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 fuck.
Emanuelson. Badstuber.
To już niebezpieczne.
Podanie do bramkarza, a kibice gwiżdżą.
Spalony.
Pospieszył się z tym wyjściem, spalony. Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Oż ty.
No ale co z tego? Jak nikogo nie ma.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
A ładnie przeszedłeś.
I no, mogło być groźnie, ale piłka nie dochodzi do adresata.
Słabo. No co kurwa czeka.
Czy jest okazja?
Aj, kurwa chciałem tak w
Damn it.
Fantastyczna parada.
okno przemielić.
Drugi raz tak jak ta pierwsza bramka, nie?
Piłka poza linią końcową i rzut rożny.
O kurwa, a. Już się wystraszyłem.
Felipe Santana. No i tą
Kurwa jebany.
De Sanctis.
go nie zaskoczyli.
Czemu zawsze na takich i bramkarzy, kurwa?
Albo jakby powiedział Szpakowski, De Sanctis.
Markela.
Emanuelson.
Sędzia jeszcze mi przeszkadza.
Gibson. Criscito. Ach, i doskonale to przeczytał.
Bramkarz. No dobra.
Piłka zmienia właściciela.
Bramkarz.
5 minut doliczone.
Słyszą Państwo, kibice nie lubią takich podań.
O, snap!
<laughs> Dojdzie? Nie.
Nie. O, i kurwa, i przez to biec. No kurwa. O co chodzi? Nagle się zatrzymał.
Ale jeszcze przestał biec nawet jak już wiedział, że piłka że nie wypadnie. Znaczy zanim.
No i jeszcze jak była w polu, no właśnie.
O kurde, ja mam piłkę.
No bo ja ci zgrałem z główki, nie?
Luis Gustavo.
Nie, tak perspektywa mi się.
O fuck, kurwa.
Pogba.
Dobrze.
Zyskują sekundy, a po pierwszych 45 minutach
No, jest w końcu. Ale doliczają tutaj sporo.
No 5 minut doliczyli.
mamy wynik 1-0.
Zmianka.
Zmianka.
Schodzi Emanuelson.
Mamy zmianę w drugiej połowie, niewiele do końca.
To zo.
Drużyna przegrywa i
Bramkarza?
Bramkarz?
trener wie, że musi coś zmienić, inaczej nie odmieni losów tego spotkania.
Jakaś i kontuzja czy co?
Już po przerwie rozpoczynamy drugą połowę.
Nie wiem, chyba nie jest zadowolony z tego, że koleś takie bramki wpuszcza.
Puścił jedną, no.
No ale jaką?
Zmęczeni. Może.
Aż dwóch graczy zostało zmienionych w tej drużynie.
No nie no, kurwa, to jest taki właśnie, kurwa, te lagi, kurwa, w tym, że wciskam, a zanim się na serwerze się wpiszę, że wcisnąłem, to kurwa mija kilka. Dlatego też bym wolał mieć do FIFA no i pady na kablu.
Finia.
Przesadziłem z prędkością.
Sam. Czy to wykorzysta? Uderza. No, pusta bramka! Spójrzmy!
Oż kurwa, fuks.
Jaka bramka!
Nie wiem jak to wpadło, ale to wyjął 3 z rzędu, kurwa. To się popłakał ze stresu. Tak.
<laughs> Masz tabletkę?
Ależ nie zdążył do dobitki.
Masz tabletkę?
Kurwa.
Strzelec znalazł się tam,
A ja myślałem, że Draxlerem i jestem i temu tak schodziłem, kurwa, i na
nie wykorzystał okazji.
A, no ja myślę, nie podaj, dobra, strzelił, dobra, to luzik, jestem w stanie przebaczyć, nie?
technicznych chciałem schodzić. No bo myślałem, że...
Ale zastanawiam się, czemu on tam petardy nie puścił, tylko takie...
No właśnie, a ja myślę, dobra, i ty Draxler na lewą nogę, idealnie, kurwa, na ten, nie?
Nie, ale nie mówię tam o tobie, bo twój strzelił tam w miarę silnie, nie?
Przed obroną.
Tylko że to Draxler dobijał, tak?
No, no, no.
No, tak słabo pierwszy, nie? Potem tak główka chyba druga poszła i trzeci dopiero był taki, że już się odbił od bramkarza tam.
Gibson szaleńczo atakuje obrońca.
O fuck. Gibbon.
Gibon, ole się Gibon. Całe daje się łapać na tych, wiesz, ruchach ciałem.
Pogba.
No to jest chwilowe za każdym razem.
Draxler wyjebał, kurwa, gdzieś tam jej daleko.
Na czas, na czas.
No.
Sven Bender.
O, pizdu, na czas.
Pięknie.
To było zwykłe podanie.
Wybij, wybij, wybij.
Jep!
Pizduś, plastuś!
No właściwie to mogłem też wybić.
Widziałeś, kurwa?
A, spalony. To wybij.
Trzeba było zdjęcie od razu. No ale tak się, kurwa, się wybija piłkę, żeby od razu z kontrol wejść, nie?
Dobrze, dobrze, masz rację. Będę o tym pamiętał. Zapomniałem.
O kurwa, ale już teraz zjebałem ją. O, już zjebałem dwa razy, dwa razy, dwa razy.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Kurwa, już mi uciekł raz, już bez szans był.
Pięknie, cudownie, kapitalnie.
Na czas. 90. minuta.
Ten gol, którego oglądamy w powtórce, zapowiada ciekawą
Do bramkarza i ten.
Ultra defensive, ultra defensive, ultra defensive.
końcówkę tego spotkania.
Masz rację, kilka ostatnich minut będzie się dłużyło dla kibiców w nieskończoność, ale końcówka będzie niezwykle
Niech biega. Zaraz wybijemy, bo będzie czas doliczony i...
No, wybijemy, kurwa, Tomek i wybijanie piłki.
emocjonująca. Zbyt późno pada, gol ten jeszcze dawał jakąś nadzieję.
O, żeż kurwa, Tomek, ale jesteś cudowny, przysięgam.
Czy to wykorzysta?
Tomek, kurwa... Czemu turbo biegniesz, jak chcesz grać na czas i spokojnie wciskasz te turbo chyba?
Nie, chciałem ją tam przed siebie, wiesz, wybić, żeby mógł sobie, miał czas, żeby na czas zagrać.
Emanuelson.
No nie wyszło.
Pogba.
No bardzo, kurwa.
Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć wyrównującą bramkę?
No wypuścił sobie.
No ależ kurwa dół.
Pięknie uderza, broni i grają dalej.
Co się kurwa dzieje tam to? Kończ to! <laughs>
Byli dziś lepsi o zaledwie jedną bramkę.
Kurwa się zesrałem 3 razy w tej końcówce. Muszę majtki zmienić.
Przerwa, przerwa.
Boże, 3 punkty w końcu.
Ile potrzebujemy do mistrzostwa?
Simoa.
To i tak już nam, już idzie nam lepiej niż w dziewiątym.
8. Aha, do mistrzostwa więcej. Zaraz zobaczymy.
15. Czyli musimy jeszcze 4 mecze wygrać. Transfery. Sprzedaliśmy, tak? 300. 1400, dobry. 300.
2, 3.
2300. Nice. A tutaj idzie jedna. O, no to mamy na paczuszkę już.
Mhm. To po jeszcze jeden mecz zdaje się, nie?
Nie, nie, to wszystko.
A, bo to był drugi, racja.
Dobra, to zbieramy na czy paczuszkę, czy zbieramy na piszczkę?
Paczuszka. A Piszczek 13. Ja myślę, no.
Wiesz co? Może zobaczmy tak, jakie są nagrody za ten?
Za.
Za mistrzostwo. 4 i tysiące za mistrzostwo. To może kupmy paczki, a po mistrzostwie se kupimy. No teraz no i kupmy no i paczki, zbierajmy tak, żeby jak mistrzostwo będzie, to żeby wiesz. Bo on jest za 10, to potrzebujemy 6. Jak zdobędziemy i mistrzostwo. To bo będzie i nagroda za ten. Ja jestem za. Fajnie.
Okej.
Że się zgadzamy.
<laughs> Okay. Dzięki, że bierzesz moje zdanie pod uwagę. I dałeś mi się wypowiedzieć.
Moje twoje zdanie jest gówno warte. Moje twoje zdanie jest gówno warte.
Tak, bo ty masz pada i ty wybierasz.
Alaba, alaba. <laughs>
<laughs> Ciągle wierzę. Ciągle kupuję głupie paczki zamiast zbierać na piszczkę. A wystarczyłby tylko jeden mecz.
Gniot! Piszczek. <laughs>
No kurwa.
O, piona, kurwa. Lepiej się nie mogło ułożyć, kurwa, naprawdę.
I teraz, ja pierdolę, teraz będzie mi przypominał, słuchaj się mnie, kurwa, ja wiem, co robię.
O.
Jeszcze Cleverley, co tam, nie? Jakie no...
Oh my god, to w końcu coś, kurwa, ten.
Ej, takie rzeczy to się zdarzało raz na milion.
Oh my god, ten od razu na aukcję.
Czekaj, czekaj, kogo teraz? Może teraz Alabę kupimy?
Alaba, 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 zbieramy na Alabę.
<laughs> Zbieramy na Alabę.
Kurwa, jedna szansa na miliard, ja wiem.
Ale w końcu, jakaś karta.
No w końcu coś, co nam przypasiło, nie?
Tak, i tu w końcu FIFA się kapnęła, że jest dobry ten.
Może nie tak?
<laughs> Tak myślę.
Na prawo mamy Trasza, to
Bo ostatnio nam bramkarz marudził, że chce troszeczkę pograć więcej.
on idzie... No i Rafinha jest moim zdaniem lepszy, chociaż ten jest silniejszy. Może zostawmy Trasza lepiej.
Ale jest...
No bo zobacz, że jest wolniejszy tylko ciut.
Nie, ale ty lewych patrz, nie prawych. Piszczu jest... Nie, a, przepraszam, dobrze, prawy. <laughs> Jebło mi się.
Chociaż dobra, niech zostanie jednak ten, Rafinha. A tego sprzedajemy. Znaczy na licytację, nie?
7-3 tempo.
Jest wolniejszy od Rafinha, jest ciut lepszy i w obronie. Ale spoko, ale Piszczu jest ofensywny.
No nie?
Oh yeah. W końcu. Tyle cierpienia.
Tak, to nasz najlepszy zawodnik w tej chwili.
Hunter jest lepszy.
Tak? Hunter to jest dobrze? Tak, ma 84 i Piszczu jest drugi.
No jeden. To obrońców mamy mocno. To dobrze.
No mi się jej podoba to już ustawienie obrony jest zajebiste. Ja myślę, że teraz możemy na sobie się czaić na jakiś na skrzydłowych dobrych.
No jeszcze Alabę, ale to w sumie jak się trafi po prostu, nie?
Tak, myślę, że możemy... Już tak naprawdę ten team jest wystarczająco silny. Teraz potrzebujemy tylko ewentualnie ulepszyć sobie ławkę, żeby byli na poziomie wszyscy. Chociaż Rody nie jest aż taki zły.
Ostatnio się w miarę spisuje, ale nie podoba mi się strasznie ta jego zwrotność, nie? Bardzo słaby jest, jeżeli chodzi.
Bo Matip jest zajebisty, Fuchs jak jest i tak jest, w ogóle go już wywalimy z Rafinie.
No tak. Każdy widzi. Mało grał, co prawda.
Rafinha jest ok. Rode jest meh. I Thiago jest bardzo dobry na ławę moim zdaniem. Gebhardt jest średni i myślę, że tu będziemy mogli też sobie się bawić tym. I jak ona myślę, że na ławę jest super. A ewentualnie przy kontuzji czy Konana, czy tego mamy jeszcze Derdioka, którego też mamy za darmo, no.
No, dobrą zmianę wtedy zrobił, no. Spoko.
A w ogóle mamy...
No to właściwie tylko pomoc zostaje taka jeszcze trochę, nie?
No możemy zacząć budować po prostu, co znajdziemy i w paczkach, to budujemy sobie nowy skład, nie? Już. Tylko <laughs> na stacji. Musimy zobaczyć po prostu, co, jaka teraz nam się trafi.
Sprzedaj szybko. <laughs> Szybka sprzedaż, Jacka.
O patrz. I tempo, siła i główki. Jeszcze mu możemy dać. Daj mu.
Tempo, strength... Nie, to strzał. Główka.
Strzał, no. Czy lepiej mu damy... Nie, to lepiej mu damy coś do obrony później.
Znaczy, w sumie to jest obrońca, nie? To właściwie schodzący, ofensywny mocno, więc może się to przydać właściwie nawet.
Ale bardzo nam rzadko nam Rafinha nam dochodził do strzałów czy coś, czy do główek na najbardziej.
No. Ale szybciej my dośrodkowujemy, nie? Bo to jednak częściej z tego pada.
Tak.
To może lepiej...
Więc...
Znaczy prędkość on i tak jest dość szybki, więc to nie ma co szaleć.
No chyba jest jeden z szybszych, ma 85.
Mhm.
Szybszy jest tylko 87 Traore i 90 ten. 78, 81. I parady ma dobre. No też tak. Dobra, mamy Piszcza. Dzięki. Uzbieraliśmy.
Sukces! Uzbieraliśmy.
Uzbieraliśmy.
Ciężko.